Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej. Co zrobić, aby zagłosować? 12 lipca druga tura wyborów prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Znajdź lokal wyborczy, w którym zagłosujesz. Informacje o nich znajdziesz na stronie internetowej Państwowej Komisji Wyborczej, w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy, na tablicy ogłoszeń, a nawet w lokalnej prasie i na słupach ogłoszeniowych. Lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21. Pamiętaj o środkach ostrożności. Zachowaj odstęp. Zakryj usta i nos. Stosuj się do zaleceń ministra zdrowia dotyczących ochrony przed koronawirusem. W lokalu wyborczym zostaniesz poproszony o dokument ze zdjęciem, np. dowód osobisty lub paszport. Będziesz musiał na chwilę zdjąć maseczkę, aby można było cię zidentyfikować. Obwodowa Komisja Wyborcza sprawdzi, czy jesteś uprawniony do głosowania w tym obwodzie, albo dopisze cię do spisu wyborców, jeśli przekażesz jej zaświadczenie o prawie do głosowania. Odbiór karty do głosowania obowiązkowo potwierdzasz podpisem w spisie wyborców. Na karcie postaw znak X w kratce przy nazwisku tylko jednego kandydata. Głosowanie jest tajne. Po oddaniu głosu wrzuć kartę do urny tak, aby strona zadrukowana była niewidoczna.